Oto trzy ciekawe fakty z niezwykłej biografii naukowej Michała Bobrowskiego. Kim on właściwie był, zapytacie? To wybitny białoruski intelektualista XIX wieku, slawista, orientalista oraz badacz starych rękopisów i starodruków. Co więcej, pochodził on z Wólki Wygonowskiej na naszej Białostoczyźnie. Fakt pierwszy. Michał Bobrowski był prawdziwym poszukiwaczem skarbów. Spędził kilka lat, podróżując po Europie i pracując w zagranicznych bibliotekach, gdzie tropił i opisywał księgi słowiańskiego pochodzenia. Jednak swojego najważniejszego odkrycia dokonał w Supraślu. To właśnie w bibliotece monasteru Zwiastowania Najświętszej Marii Panny odnalazł jeden z najstarszych zabytków piśmiennictwa wschodniosłowiańskiego, pochodzący z XI wieku kodeks supraski. Fakt drugi. Bobrowski jest uznany za jednego z pionierów skarynoznawstwa. To w jego ręce trafiły w Supraślu książki Franciszka Skaryny, prekursora drukarstwa białoruskiego, które następnie wprowadził do obiegu naukowego, de facto odkrywając Skarynę na nowo dla całego świata. Co istotne, był pierwszym naukowcem, który określił język publikacji Skaryny jako białoruski. Fakt trzeci. Przyczynił się do wyodrębnienia białorutenistyki jako osobnej dziedzinie nauk humanistycznych. Jako profesor Uniwersytetu Wileńskiego prowadził wykłady ze slawistyki i wykształcił całe pokolenia uczniów, którzy szerzyli jego idee dalej. Jak myślicie, czy to nie jest za dużo jak na jedną naukową biografię? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli Wam się podobało, postawcie serduszko, naciśnijcie plusik, aby nie przegapić kolejnych naszych wydań. A jeżeli chcecie wspomóc moją działalność, to w bio znajdziecie link na darowizny. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Pakul, czyli po białorusku na razie.